Bronisław Ostrowski urodził się 19 lipca 1913 roku w Opatowie. W latach okupacji hitlerowskiej był aktywnym członkiem ruchu oporu w rejonie świętokrzyskim. 2 lipca 1943 roku wstąpił w szeregi Armii Krajowej. Na potrzeby konspiracji przybrał pseudonimy Cichy, Borski. Jako dowódca opatowskiej komórki Armii Krajowej zdobył ważne informacje, dzięki którym przyczynił się do uratowania 80 osób z niemieckiego więzienia w Opatowie. Po wydaniu przez Komendę Podobwodu Armii Krajowej w Opatowie wyroku śmierci na szefa opatowskiej placówki SD Otto Schulza, odpowiedzialnego za śmierć kilkudziesięciu Polaków, Cichy otrzymał rozkaz organizacji, nadzoru operacji likwidacji hitlerowca. Akcja zakończyła się sukcesem. Kolejnym czynem Borskiego było zniszczenie list deportacyjnych mężczyzn w wieku od 15 do 60 roku życia. Po przedstawieniu planu i uzyskania zgody przez dowództwo AK, Ostrowski wraz z dwoma żołnierzami włamał się do biura burmistrza, odszukał rękopisy i po upewnieniu się, że jest to jedyny egzemplarz, spalił go. Tym czynem uratował od deportacji około 600 mężczyzn. Bronisław Ostrowski w szeregach Armii Krajowej uczestniczył w wielu innych akcjach bojowych i dywersyjnych. W Jurkowicach koło Opatowa Bronisław Ostrowski, który miał już doświadczenie wojenne z działalności konspiracyjnej, utworzył pierwsze struktury organizacji NIE. Nazwa organizacji pochodziła z pierwszych trzech liter słowa niepodległość.
Na fundamencie Armii Krajowej powstało w Warszawie Zrzeszenie Ruchu Oporu Bez Wojny i Dywersji, Wolność i Niezawisłość, zwane potocznie Wolność i Niezawisłość. Po uzyskaniu instrukcji organizacyjnych Ostrowski tworzy Opatowski Ośrodek WiN-u. Najważniejszym zadaniem organizacji było uświadomienie Polaków, jak powinni głosować w zbliżającym się referendum ludowym. Dlatego też członkowie WiN-u zdecydowali się na akcje agitacyjne, informacyjne oraz dywersyjne. Pierwszą z akcji opatowskiego WiN-u było ostrzelanie z pistoletu maszynowego domu działacza Polskiej Partii Robotniczej, Putowskiego, a następnie wrzucenie granatu do jego wnętrza. W ataku nikt nie ucierpiał. Następnym działaniem była kara chłosty wymierzona w lokalnego działacza politycznego Stanisława Rogale, członka Polskiej Partii Socjalistycznej i Miejskiej Rady Narodowej. Do kolejnego ataku doszło nocą z 2 na 3 listopada 1946 roku. Do pomieszczeń Powiatowego Komitetu Stronnictwa Ludowego przy ulicy Kilińskiego 4 wrzucono granat, który nie eksplodował. Celem akcji było przede wszystkim zastraszenie członków tej partii. Następna akcja została wymierzona w Kazimierza Wichę, drugiego sekretarza Komitetu Powiatowego PPR. Polegała ona na obrzuceniu domu Wichy granatami i ostrzelaniu z broni maszynowej, co skutkowało zniszczeniem mieszkania. Zbliżające się wybory do Sejmu Ustawodawczego Rzeczypospolitej zmobilizowały władze komunistyczne do wzmożonych działań przeciwko organizacjom antyrządowym. W konsekwencji śledztwa prowadzonego przez chorążego Czesława Machnickiego pomiędzy 25 a 31 grudnia 1946 roku zatrzymano wszystkich członków opatowskiego WiN-u, a 6 stycznia 1947 roku aresztowany został Bronisław Ostrowski. Pokazowy proces odbył się 26 marca w trybie doraźnym przed Wojskowym Sądem Rejonowym w Kielcach na sesji wyjazdowej w Ostrowcu Świętokrzyskim, któremu przewodniczył major Antoni Górski. W kartotekach sprawy zamieszczono notatkę oficera Służby Bezpieczeństwa opisującego Cichego jako człowieka twardego, nie dającego się złamać na przesłuchaniu. Komunistyczny sąd surowo rozprawił się z tzw. wrogami ludu. Wyrokiem sądu Bronisław Ostrowski został skazany na karę śmierci, utratę praw publicznych i obywatelskich, utratę praw honorowych na zawsze i przepadek całego mienia. W związku z zarządzoną przez władze komunistyczne amnestią z dnia 22 lutego 1947 roku kara śmierci Cichego zostaje zamieniona na 15 lat surowego więzienia. W archiwach IPN znajduje się prośba ojca Bronisława Ostrowskiego, Tadeusza, o ułaskawienie syna, skierowana do ówczesnego prezydenta Bolesława Bieruta. Ostrowski zostaje osadzony w jednym z najcięższych więzień powojennej Polski, w więzieniu w Rawiczu, nadzorowanym przez Kazimierza Szymonowicza, zwanego przez osadzonych Krwawym Kazimierzem. Głód, katowanie, wielogodzinne stanie na mrozie w mokrych ubraniach, nakaz bezwzględnego milczenia to tylko niektóre sposoby resocjalizacji więźniów. Po odbyciu tej nieludzkiej kary Ostrowski wrócił do rodzinnego Opatowa. Do końca lat 80. prowadził bar piwny o swojskiej nazwie Piwko u Bronka.
Bronisław Ostrowski zmarł 8 listopada 1987 roku i został pochowany na miejscowym cmentarzu. Przez władze Polski Podziemnej i rządu na emigracji został odznaczony Krzyżem Walecznych i Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. Na podstawie ustawy z 1 kwietnia 2016 roku o zakazie propagowania komunizmu burmistrz miasta i gminy w Opatowie w uhonorowaniu zasług Bronisława Ostrowskiego w walce o wolną Polskę zmienia nazwę ulicy z 16 stycznia na ulicę Bronisława Ostrowskiego, pseudonim Cichy.